Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
11 minut po godzinie 9, poranek Radia Fiat Piątkowy. W studiu witam człowieka wszystkich talentów, Darek Madejski. Dzień dobry.
Dziękuję. Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Mówię wszystkich talentów, bo ty tak śpiewasz, grasz, tańczysz, no i ostatnio się okazuje, że jeszcze filmujesz.
Dużo tego faktycznie jest. No, nie wiem, jak to się dzieje. Czasami się też zastanawiam, dlaczego tak, ale no, faktycznie tak jest, że interesuje mnie wiele rzeczy i z każdej z tych rzeczy chcę jakoś tam się sprawdzić, spróbować coś zadziałać i tak to wychodzi.
Mhm. No i najważniejsze, że jeszcze jak się sprawdzasz, to już potem z sukcesami, o których za chwilę też powiemy.
Tak się udaje, no to już zupełnie jest jakby tak <laughs> poza mną, bo nawet to, co robię, to gdzieś tam idzie w świat i ja już jestem szczęśliwy, że to w ogóle powstało coś i że zaistniało.
Mhm.
Natomiast no, jeśli się spotyka jeszcze z uznaniem i z nagrodą, no to w ogóle tylko się już tylko cieszyć.
Tak. Tak, jak Darek Madejski się pojawia, proszę Państwa, w studiu, to jest mnóstwo tematów do rozmów, bo człowiek renesansu, jak się to mówiło wielokrotnie, ale dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać sobie właściwie o dwóch tematach.
Mhm. Tak.
Ten pierwszy, taki dla ciebie osobiście bardzo, myślę, dobry, radosny, to 38. Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów Niepokalana.
Tak.
Co to za festiwal jest?
To jest festiwal już bardzo renomowany, bo tak jak wspomniałeś, to już 38. edycja, więc festiwal z bogatą historią. Zresztą świadczą o tym już też sami uczestnicy. Tam jest kilka kategorii w tym festiwalu filmowych, od właśnie takich drobnych form jak teledyski, ale do takich poważnych form jak już filmy pełnometrażowe, które też tam są zgłaszane. No i same instytucje, które biorą udział, jest to Telewizja Polska, różne wydziały TVP Historia, Polski Instytut Sztuki Filmowej, który organizował w tym roku, nadzorował jakby ten festiwal, wspierał go. Więc już samo to grono uczestników świadczy o randze tego festiwalu. Ja powiem szczerze, przystępując, wysyłając zgłoszenie, no nie miałem świadomości, że to jest <laughs> aż tak grono renomowane, ale to może lepiej, bo może by mnie to jakoś tam powstrzymało przed spróbowaniem się. Natomiast faktycznie filmy tam powstają bardzo różne, o bardzo różnej tematyce. Jest to przegląd filmów katolickich, więc oczywiście ten nurt jakby tematyczny tutaj jest takim głównym nurtem, ale z tych nagród, które były przyznawane w tej edycji, też widać, że jakby są otwarci organizatorzy na wszelkie tematy, które dotyczą człowieka, dotyczą jego życia, jego bycia tutaj na świecie. Także taki przegląd bardzo różnych tematów się tam pojawiał.
To teraz Państwu zdradzimy cel wizyty Darka w radiu, no bo teledysk do utworu Oczekuję Cię Marty Madejskiej, nakręcony przez Dariusza Madejskiego, otrzymał na tym festiwalu nagrodę drugą.
I to jest naprawdę wielki sukces, bo pewnie konkurencja i w tej jakby dyscyplinie była spora.
Tak, była spora. Ogólnie było bardzo dużo zgłoszeń, ponad 100. Może wynik tego, że w zeszłym roku festiwal się nie odbył, nie było edycji zeszłorocznej, więc może to też taka kumulacja z 2 lat się nałożyła. Natomiast faktycznie tutaj konkurencja była duża, co tym bardziej jakoś cieszy, że ta nasza produkcja została zauważona już nie tylko tutaj u nas lokalnie, bo tutaj wiadomo, zawsze mamy wsparcie i rodziny, i przyjaciół, i różnych osób, i radia Fiat, które też nas zawsze tutaj wspiera. Natomiast no to już zostało to dostrzeżone przez osoby jakby nieznające nas, więc to też tak cieszy, że zostało docenione to, co chcieliśmy przekazać. Marta dźwiękiem, ja co chciałem przekazać obrazem, no i wspólnie to, co powstało, że spotkało się właśnie z takim uznaniem.
Dobrze, no to teraz się może troszkę pochwal. Czy ty masz jakieś, nie wiem, wykształcenie albo ewentualnie jakieś doświadczenie, jeśli chodzi o w ogóle realizację czy działalność filmową?
Mhm. Nie, no stricte w tym kierunku nie mam, natomiast no, dla mnie ten obraz, ta działalność jakby wiąże się ogólnie z taką estetyką wizualną. No tutaj to już bardziej, bo mam wykształcenie graficzne, zresztą w tym się najbardziej obracam w grafice, przygotowując czy w pracy, czy nie tylko właśnie różne materiały graficzne, więc jakby ta strona wizualna jest mi bardzo bliska.
No właśnie.
Natomiast sam montaż nie, to jakby tak, że tak powiem, jestem samoukiem w tym temacie.
Mhm.
Lubię sam oglądać teledyski. Jest to dla mnie taka forma ciekawa, ponieważ jest ona krótką formą, no najczęściej piosenka trwa około 3 do 4 minut i w tym czasie trzeba zmieścić się z opowiedzeniem jakiejś historii, z przekazaniem jakiegoś tematu, więc jest to z jednej strony wyzwanie, z drugiej strony takie mobilizujące, żeby właśnie nie było dłużyzn, nie rozwlekać się z jakimś tematem. Także ta forma teledysku jest taka...
No właśnie, 4 minutki, które nie tyle mają zilustrować muzykę czy przekaz słowno-muzyczny, ile jakby pokazać może też troszeczkę inną stronę tej muzyki.
Mhm.
Jaki był twój pomysł na teledysk do Oczekujecie?
Tak, no kiedy z Martą rozmawialiśmy, bo to zawsze tak się zaczyna, że jakby opracowując jakiś pomysł, rozmawiamy, ja słucham, co Marta, jakby ona to widziała, no bo jako autorka muzyki, słów, też pisząc słowa, no wie, o czym pisze, więc ona tam jakoś rzuca mi takie pomysły, takie szkice, jakby ona to widziała, ja potem to jakoś tam zbieram w całość. Pomysł był prosty, że zgodnie ze słowami tej piosenki, która zresztą wyszła w okresie Adwentu w zeszłym roku, Żeby pokazać ludzi czekających na różne rzeczy w swoim życiu. I tutaj no, pomysłów miałem o wiele więcej na pokazanie takich osób, natomiast właśnie ta krótka forma teledysku mnie tutaj trzymała, że wybraliśmy trzy takie historie, gdzie chcieliśmy pokazać trzy historie ludzi, którzy na coś czekają. Ja miałem taką, i zresztą zawsze tak mam taką ambicję, żeby w tych obrazach, które tworzę, które są jednak, no, Marta tworzy muzykę chrześcijańską, to jest oczywiście niezaprzeczalne, natomiast ja bardzo staram się unikać takich oczywistości i to tak parafrazując taki trend z social mediów, powiedz mi o Bogu, nie używając słowa Bóg albo nie pokazując wprost jakiegoś wizerunku. Tak, żeby to ktoś, kto ogląda ten obraz, nie poczuł się może czasem taki nachalnie ewangelizowany, tak wprost, ale żeby zaciekawić go właśnie czymś, co bezpośrednio może nie kojarzy się z wiarą czy z Panem Bogiem, ale w efekcie skłania do jakiejś takiej refleksji, czy do jakiegoś takiego właśnie zastanowienia się, dlaczego ci ludzie tak żyją, co ich pociąga w tym, co pokazują i przez to może kogoś właśnie tam skłonić do jakiejś takiej właśnie refleksji na temat swojego życia duchowego.
Mhm. I to się oczywiście udało. Ten teledysk to jest nie tylko Marta Madejska i nie tylko Dariusz Madejski, są też ludzie, którzy tobie pomagali przy realizacji.
Tak. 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 Tak, tu ogromne ukłony dla wszystkich, którzy wzięli ten udział w tym teledysku. Nasza rodzina no, jest na szczęście na tyle otwarta i na tyle życzliwa, że kiedy tylko prosimy ich o jakąś pomoc, to oczywiście odpowiadają zawsze z ogromną chęcią. Także tutaj bardzo wzruszający był udział babci Marty, babci Marysi, która gra tam właśnie rolę takiej starszej pani, która jest samotna, ale ma rodzinę, więc to jej oczekiwanie jest spełnione. Tutaj no, musimy przyznać, że odkryliśmy w babci Marysi potencjał filmowy ogromny, bo to też nie jest takie proste występować i być naturalnym w tym, tak? To jest ogromna sztuka, żeby być naturalnym na nagraniu. No tutaj u babci to się bardzo dobrze udało, także cieszymy się, że udało nam się utrwalić też ją w takiej formie, co już zostanie. No to też się cieszymy z tego, że to już będzie taka pamiątka i dla niej, i dla nas wszystkich. Dzieciaki, jak to dzieciaki, zawsze spontaniczne, zawsze, <laughs> zawsze też gotowe. No i Marcin Kupczyk z żoną Olą, tu ich też poprosiliśmy, tak trochę zastanowiliśmy się, czy oni się zgodzą, ponieważ Ola była wtedy w ciąży. Nie wszyscy jeszcze o tym wiedzieli. <laughs> To był taki początkowy czas tego ich bycia rodzicami.
Mhm. Tak. Teraz Ola już jest mamą. Tak.
Teraz już jest mamą oczywiście tak, ale to był taki moment, że jeszcze zastanowiliśmy się, ale oni się zgodzili, żeby to było też takie bardzo osobiste dla nich, dla wszystkich, ale byli otwarci na to, żeby pokazać ich właśnie w takiej scenie.
Mhm. Teledysk do zobaczenia w przestrzeni internetowej.
Tak, oczywiście, jest na YouTubie, można obejrzeć. Tu też podziękowania jeszcze, jak tak mówimy o całej produkcji, dla Filharmonii Częstochowskiej, ponieważ część ujęć tam właśnie kręciliśmy i tutaj też podziękowania, że mogliśmy skorzystać z tych pięknych przestrzeni, które też tak ładnie się wpisały w cały klimat tego teledysku.
Mhm. Mhm. No właśnie, a kto technicznie tobie pomagał? Bo w dzisiejszych czasach, no to wiadomo, każdy może sobie zrobić teledysk, wziąć do ręki zwykły telefon komórkowy i jeżeli ma trochę zdolności
Mhm. Mhm. Tak.
zwizualizuje sobie jakiś obraz, może to zrobić, prawda?
Tak.
Czy ty się jakoś technicznie zaopatrzyłeś w jakiś lepszy sprzęt niż tylko telefon komórkowy?
W lepszy telefon komórkowy, <laughs> to powiem tak, zaopatrzyłem się w lepszy telefon komórkowy, bo tu może zdradzając, może nie, cały obraz powstał właśnie z nagrania telefonem.
Mhm.
To tak czasami jest to dla mnie takim, kiedy porównuję się właśnie z tymi innymi instytucjami, które mówiąc o konkursie, gdzie wiadomo, to zaplecze techniczne jest ogromne i cały sprzęt, i kamery, i oświetlenie, i cała obsługa jest przeogromna. Więc natomiast to tak może dla zachęty, dla tych, którzy może myślą, że mając tylko telefon nie można zrobić. Można zrobić, naprawdę. Są teraz takie czasy, ta technologia tak poszła do przodu, że naprawdę dobry telefon komórkowy jest w stanie świetnie sobie poradzić z takimi nagraniami. No myślę, że liczy się pomysł. Jeśli ktoś ma dobry pomysł, to już samo nagranie w tym momencie nie jest takim problemem.
No właśnie.
Dawniej oczywiście było to nieosiągalne, teraz jest to łatwiejsze. Natomiast no, ja byłem sam <laughs> generalnie, sam tutaj sobie wszystko planowałem, ogarniałem.
Mhm.
No, plus taki jest tego, że z tym telefonem można pojechać wszędzie i to nie jest kwestia wyprawy.
Tak jest.
Tutaj no przechodząc...
Może bardziej jeśli chodzi o technikę, to chodzi o kwestię doświetlenia samego planu, który się filmuje, prawda?
Tak, no to też jakoś tam właśnie własnymi siłami.
No to jest chyba skomplikowane.
Natomiast no tutaj absolutnie nie dysponowaliśmy żadną ekipą. No niestety to są takie domowe produkcje mimo wszystko cały czas.
Mhm.
No okazuje się tak, że można i trzeba sobie po prostu radzić.
Tym bardziej cieszę, że zostały docenione, tak? Że...
Jeśli byliśmy właśnie tutaj przechodząc do meritum tego teledysku, albo drugiej osi, bo pytałeś o sam pomysł, to były te historie tych ludzi czekających, ale też chcieliśmy od początku z Martą jakoś wpleść w tą historię postać księdza, kapłana.
Mhm.
Wiemy, że czasy dla księży nie są łatwe i to wsparcie takie ludzi świeckich myślę, że jest dla nich bardzo istotne i to też chcieliśmy pokazać, że w tej historii, że księża, którzy niosą pomoc, niosą Jezusa drugiemu człowiekowi, że oni też sami tego potrzebują. I tutaj jest nasza rola, rola świeckich osób, żeby im tego Jezusa też czasem zanieść, bo księża są tylko ludźmi, tak jak my, też spotykają się z różnymi sytuacjami, trudnościami w życiu, doświadczają różnych przeciwności i słabości, więc potrzebują naszego wsparcia.
Mhm.
A wracając właśnie do tego telefonu, że jadąc do księdza Sebastiana Koseckiego, którego pozdrawiam bardzo gorąco.
Tak, bo w teledysku, proszę Państwa, ksiądz Sebastian, prawdziwy kapłan, nie żaden aktor, który został tak przebrany.
Tak, prawdziwy, dokładnie, tak, nie, to było dla nas oczywiste, że to musi być kapłan, no prawdziwy.
Mhm.
Księdza Sebastiana znamy z różnych wydarzeń, więc też tak czuliśmy, że on będzie odpowiednią osobą do udziału. On oczywiście też od razu się zgodził na ten udział, więc jechałem do Zawiercia do niego, więc no, zjechać z całym sprzętem byłoby ciężko. Biorę telefon do kieszeni, po prostu jadę i nagrywamy.
Tak, i jedziesz. Ale miałeś też w czasie kręcenia, przepraszam, tak zapytam, taki odruch jak Jerzy Stuhr na przykład w Amatorze, że sobie robił taki prostokącik z palców i patrzył, jak się to wszystko kadruje, czy nie?
Nie, no aż tak nie.
Nie. <laughs>
No, plus telefonu jest taki, że tu jakby nagrywając od razu widać, co się nagrywa, jak to wygląda, więc można te kadry odpowiednio też dopasować.
Mhm.
Oczywiście, no, tak się Państwo domyślacie, to, że teledysk trwa 4 minuty, to jest wynik materiału, który w sumie pewnie by zajął około 2-3 godzin, który miałem nagrany właśnie na potrzeby. Natomiast później montaż, wybranie ujęć, no to jest druga część całej tej pracy, kiedy trzeba dopasować to do muzyki, jest wiele poprawek, chociaż ja już też nawet śmiałem się do Marty, że po tym telefonie, kiedy dostałem telefon, że ten teledysk dostał jakąś nagrodę, wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy jaką. I włączyłem sobie tak po jakimś dłuższym czasie, bo no dawno nie oglądałem tego obrazu i już wyłapałem takie miejsca, które już bym poprawił. <laughs> I tak.
Jeszcze by się poprawiło, tak.
Natomiast no to jest chyba taka naturalny odruch każdego, kto coś tworzy, że no nigdy nie jest taki moment, że jesteśmy w 100% z siebie zadowoleni, tylko jeszcze chciałoby się coś poprawić, jeszcze coś zmienić.
Mhm. No właśnie, no nic, gratuluję Darku teledysku, może mogą go Państwo zobaczyć w przestrzeni internetowej, na kanale YouTube na przykład jest dostępny, można sobie obejrzeć, zobaczyć.
Tak, tak.
Kto Was wyprzedził?
Wyprzedziła nas, oj, przyznam, że umknęło mi. To był teledysk jakiejś piosenki ukraińskiej, znaczy ze współpracą z ukraińską bodajże, ale nie chcę to skłamać, bo tam było dużo tych nagród.
Mhm. Mhm.
Przepraszam, ja jeszcze muszę wrócić, przepraszam, bo przecież zapomniałem o małżeństwie, które jeszcze występowało w teledysku, a wspomniałem o wszystkich, a nie wspomniałem o Michale i Oliwii, którzy wzięli udział.
Dobrze, to no. Aha. Proszę.
Michał Trąbski, tak, basista, który no, nagrywał też z Martą ten teledysk.
Michał Trąbski. Mhm.
Ale oni z kolei zgodzili się podzielić w tym teledysku z domem, na który oczekują. No, to jeszcze oczekiwanie ich trwa, natomiast wtedy już nas zaprosili tam do tego swojego domu, żeby pokazać w takim początkowym jeszcze etapie. Też byli świeżo po narodzinach Antosia, więc te wszystkie dla nich ważne wydarzenia też zgodzili się pokazać. No to jest na pewno odważny krok, bo no zostaje to w przestrzeni publicznej, także dziękujemy też i Oliwii, i Michałowi za tą ich życzliwość i takie zaangażowanie bezinteresowne.
Rozumiem, że teraz wszystkie teledyski Marty Madejskiej produkował, będzie realizował, filmował Dariusz Madejski, tak?
No już to zaczęło się wcześniej, tak, bo już wcześniejsze produkcje to już też wprawdzie no nie były nagradzane, ale też już kręciłem do nieba, już był teledysk, powstał wcześniej, współpracowaliśmy z Markiem, który nam dwa pierwsze teledyski nakręcił. To też myślę, że mnie dużo nauczyło właśnie praca z Markiem, tutaj pozdrawiam go serdecznie, Vimaro, to jest jego studio filmowe. Natomiast obserwacja, jak on pracuje, to też chyba mi dużo tutaj pomogło później w tym naszym już własnym działaniu.
No właśnie. Darku, zostawiamy na razie temat teledysku. Za chwilę jeszcze posłuchamy utworu Oczekuję cię Marty Madejskiej. To za moment na antenie Radia Fiat, ale korzystając, że jesteś w studiu, no to muszę ciebie zapytać o inaugurację sezonu artystycznego w Filharmonii Częstochowskiej, bo to dzisiaj usłyszymy m.in.
Tak. Tak.
muzykę Wojciecha Kilara, którego ja uwielbiam. No więc jak ten sezon się zapowiada, bo jubileuszowy 80.
Mhm. Tak, zapowiada się bardzo bogato, bo tak mówisz, dzisiaj już inauguracja sezonu, a za chwilę, lada moment, mamy rozpoczęcie też jubileuszowego 15. Festiwalu Wiolinistycznego imienia Bronisława Hubermana, więc już początek tego sezonu, dwa pierwsze miesiące już będą takimi bardzo mocnymi akcentami. Dzisiaj tak, dzisiaj zapraszamy serdecznie Państwa do Filharmonii na 19. No muzyka Wojciecha Kilara, tak wspomniałeś, to jest wyjątkowa muzyka, zwłaszcza że dzisiaj pojawi się muzyka z filmu Dracula, którą on napisał.
Coppoli, tak? Francis Ford Coppola.
Tak, Franciska Coppoli.
Mhm.
Piękna muzyka do pięknego obrazu. Ja mam bardzo duży sentyment do tego obrazu, chociaż wiem, że jest przez część uwielbiany, przez część bardzo krytykowany. Ja jestem w tej grupie uwielbiającej ten obraz, więc, a zwłaszcza ta muzyka, ja powiem szczerze, że kiedy oglądałem ten film na pierwszy raz, nie miałem pojęcia, że muzyka, która tam jest, to jest muzyka Wojciecha Kilara.
Nie, ja też zdecydowanie. <laughs>
Ta wiadomość dopiero jakoś do mnie później dotarła. I wtedy nie miałem zupełnie wrażenia, że to jest jakaś muzyka odbiegająca od tych hollywoodzkich produkcji muzycznych. Była to muzyka idealnie napisana do tego obrazu, więc tym bardziej byłem dumny, tak mogę powiedzieć, że napisał ją właśnie Polak i to Wojciech Kilar.
Mhm. A dodajmy jeszcze, że piosenkę zaśpiewała Annie Lennox, czyli to jest też wybitna artystka.
Tak. Ja czytałem w biografii Wojciecha Kilara cały ten rozdział właśnie o tej jego przygodzie z Hollywood, kiedy on opisuje, jak to zaczęło się właśnie od telefonu z biura pana Coppoli, kiedy ktoś zadzwonił ze Stanów do niego spytać, czy chciałby się spotkać z panem Coppolą. No, Wojciech Kilar uznał to za jakąś pomyłkę, za jakiś żart ten telefon. No, później okazało się, że wcale nie. Później całe jego bycie tam w czasie nagrania, kiedy opisywał, jaką przepaścią była produkcja w Stanach, nagrywanie w Stanach muzyki, a w Polsce, gdzie nawet mówi, że tam była osoba, która była tylko do opisywania taśm kolejnych, a tu w Polsce, no jak to w Polsce, kompozytor najczęściej robił wszystko, łącznie z dyrygowaniem, z pisaniem, z poprawianiem, z opisywaniem. Natomiast tam był...
Czasem jeszcze był muzykiem jakieś, tak, czegoś brakło, tak.
Tak, jeszcze wykonawcą, dokładnie. No, tam był pod wrażeniem, że tam jest sztab ludzi do tego, więc to spotkanie z tym wielkim światem było wielkim przeżyciem dla niego i on to bardzo opisuje w tej swojej biografii. Natomiast wracając do muzyki, zachęcamy ogromnie, bo nawet pozbawiona obrazu ta muzyka jest wspaniała i warto naprawdę ją na żywo posłuchać. To jest zupełnie inny odbiór, jak wiemy, niż z taśmy.
Mhm. Tak, to dzisiaj. Pokrótce, Darku, już, bo mamy bardzo mało czasu, więc masz 2 minuty dosłownie, żeby powiedzieć o takich wydarzeniach, które już są pewne na to 80.
Tak, jasne. <laughs>
jubileuszowy sezon artystyczny.
Tak, no tak jak wspomniałem, ten na pewno rozpoczęcie festiwalu Hubermana, tu mamy Linusa Rotha, świetnego, wybitnego skrzypka, który rozpocznie nam ten festiwal, ale z takich ciekawostek zapraszamy na koncert zespołu Skrzypotrąby.
Festiwal Hubermana, tak?
To jest taka wyjątkowa formacja, myślę, że niewielu z Państwa miało okazję słyszeć w ogóle o takim instrumencie. To są skrzypce połączone z instrumentem dętym. W skrócie polega to na tym, że do skrzypiec dołączona jest jakby tuba metalowa, taka czara głosowa, znana z trąbek czy z puzonów. Jak to brzmi? No to zachęcamy właśnie, żeby przyjść posłuchać, bo to jest zupełnie inne brzmienie niż samych skrzypiec, oczywiście zupełnie inne brzmienie niż instrumentu dętego. Ktoś kiedyś wpadł na pomysł, żeby to połączyć. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie, także tu zapraszamy Państwa szczególnie na to. I oczywiście na finał, no to już klasyka, bo Adam Bałdych, postać świetnie znana, skrzypek wybitny, który eksperymentuje ze swoimi skrzypcami w przeróżnych stylach muzycznych. Tutaj przyjedzie do nas z autorskim programem, więc też to na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie.
No to jeszcze tylko Państwu powiem na zakończenie już rozmowy, że w przyszły piątek, czyli dokładnie za tydzień, gościem Radia Fiat o poranku będzie pan Adam Klocek, dyrektor Filharmonii Częstochowskiej, więc więcej jeszcze Państwu opowiemy.
Też na pewno jeszcze więcej powiem. Oczywiście.
Darek Madejski, raz jeszcze gratuluję wyróżnienia na Międzynarodowym Katolickim Festiwalu Filmów i Multimediów.
Dziękuję bardzo.
Słuchamy Marty Madejskiej. Bardzo Ci dziękuję, Darku, za przybycie do studia.
Dziękuję również. Do usłyszenia.